Dobry, tak zwane nagranie pana Wojciecha, tak zwanego kurwa M. Pan Wojciech tu teraz kucharzy. O, widać, co tam jest, garnuszek jest, będzie robił tak zwany kurwa barszczyk. O, cebula się sama rusza, złudzenie, co to się dzieje? Same się cebule ruszają na piecu. Kurwa, straszy w garażu. Czas spierdalać stąd. Kurwa, co się dzieje? Cebulkę trzeba podsmażyć. Wiadomo, że jak woda z niej wyłazi, to się rusza. Trzeba ją podsmażyć. Kurwo, suko. Tak zwane kurwa nagranie pana Wojciecha jest. W piecu ogień jest, widać. To jest w tak zwanym garnuszku. Połowę na razie wody dany. Jest tak zwana marcheweczka się znajduje. Seler, pietruszeczka, liść laurowy, ziele angielskie i pieprz w kulkach. Troszkę soli. Na razie sobie to powoli dochodzi. Niech to się zagotuje troszkę. Cebulkę trzeba podsmażyć, żeby lepszy smak dał aromat. Teraz kurwa pan Wojciech wędzone mięso ma. Będzie dokładał wędzone mięso. Tu są buraczki już przez pana Wojciecha. Pazurami, pazurami. Pazurami poobierane, tylko pan Wojciech nie ma pazurów ujebanych, bo robił w rękawiczkach, żeby nie były czerwone. Tu są łopiny. To są łopinki, łopinki z buraczków, fajnie. Teraz przejdziemy do lodóweczki. W lodóweczce się znajduje tak zwany. O, tu jest kurwa. Taki kawałek wędzonego mięsa. Pan Wojciech posiada, wędzony. Trzeba go na pół przepierdolić, wdupić za chwilę do garca. To już to wyciągnę. Wyciągniemy skurwysyna. Kurwa. Żeby już tu porobić. Chwileczkę, chwileczkę, bo jeszcze pan Wojciech coś innego musi zrobić. Tak zwany żuberek. Zdróweczko. O kurwa. A, kurwa. Bunia sobie tu stoi. Bunia jest. To jest troszkę maraz w garażu, trzeba posprzątać, kurwa. Na razie nie pierdolę, nie sprzątam, kurwa, dopóki tej kurwa BM nie zrobię. Dzisiaj będę, kurde, kończył. Teraz no coś trzeba ukucharzyć, bo mam smak mi przyszedł na barszczyk, sobie robię barszczyk swojski. Przepis z mojej głowy. Co wyjdzie, to wyjdzie. Na pewno smaczne wyjdzie. Ostatnio bigos wyszł fajny. Znajomemu dałem, to mnie, kurde, zachwycił się, że jego matka tak nie robi jak pan Wojciech, tak zwany kurwa M. Tak zwany pan Wojciech M. Tak zwany w tak zwanym warsztacie. Kucharzy i mechanikę robi sobie. Przy swoim samochodzie tu naprawia. Federeczka jest upierdolona wczoraj, jeden zwój. Upierdoliłem. Bolierek jest powieszony z ciepłą wodą. Już teraz pan Wojciech ma ciepłą wodę. Nawet wajzer widać, że poszedł do góry.
No także, kurde, no pan Wojciech działa sobie, działa, działa. Potem muszę wyjechać innym autkiem, se zrobić inne autko, takim galoperem. Pierdoły będziemy wymieniać, a na razie bunię tu chcę skończyć, no teraz kucharzę, kurwa, bo kurwa, przyszoł smak mi, kurwa, a mam buraki, kurwa, to trzeba zawczasu, bo mi je chuj szczeli. Już są trochę miękkie były, ale na razie zrobię tutaj, zobaczymy. Potem doprawić trzeba jeszcze, wiadomo, kurwa, dołożyć, pan Wojciech dołoży. Może gorzoły doleje, żeby to mocniejsze było też. Wiadomo, że buraczki idą na krążenie, kurwa, ale czasami trzeba wspomóc krążenie. Kurwa, trzeba będzie dopierdolić, kurwa, troszkę gorzołki chyba. Wzmocnić, wzmocnić organizm. No i tak to jest. To jest takie moje nagranie teraz kucharzenia. Potem jak będzie już ten gotowy, no to znowu nagramy coś. Żeby te filmiki nie były za długie. Ponagrywamy. No, bunia jest prawie gotowa, trzeba ino porobić pierdoły w niej jeszcze. No i teraz ino plakiem wyplakować w środku. Tą fedrę, no, której tam pomalować sprayem, jak żem wczoraj musiał, bo się trochę poobdarła, wiadomo, jak to człowiek pazurami ciśnie, kurwa. Pazury pierdolone, kurwa, grabiate ciśnie, to tak po tym też jest, kurwa. Nie szło, kurwy, wrazić. A wsadźcie, kurwa, fedra, kurwa, ty sznaucie. A ja tam ani ściągacza nie umiał zasadzić, żeby, kurwa, ją ściągnąć tą kurwę, no ale trudno. Jest zrobione, jest okej. Z mojej strony wszystko. Pozdrawia pan Wojciech M. Zdróweczko, piweczko jest, mięsko jest, wszystko jest. Także potem będzie nagranie z tak zwanego kosztowania tak zwanego barszczyku swojskiego. Pozdrawia, pozdrawia tak zwany pan Wojciech M. Pozdro.